A to ile zostało godzin, sekund i minut?
Dobra, dawajcie ready w takim razie.
Nie wiem, ale czekam.
No i zaczęło się,
Ruszamy.
Aha.
ready!
Ready. Ogólnie to są jeszcze jakieś inne tryby, ale mam zablokowane, bo trzeba mieć jakiś pas.
No, wiedziałem, że są jakieś D L C-ki do tej giery.
D L C trzeba gubić, no, no, no.
Tak, gubimy wszystkie.
Trzeba mieć pasa.
<laughs>
Można, można, bo fajna gra i naprawdę Uno type beat.
No.
No, a jaka, jaka jest ten, jakie, co ty mówisz, że jakiś pas jest, o czym gadasz?
No w sensie, że, trzeba, że są inne tryby gry.
Tak, tak, są inne karty w ogóle, jak się D L C kupuje.
Ale, no ale trzeba, trzeba w ogóle w innym, w, znaczy to jest w pasie do tego.
Dobra, A B, pamiętaj, na pierwszej nigdy nie ma kotka.
No. To prawda, dlatego dobiorę.
Tak, tak jest. Jak zwykle.
<laughs>
Będzie na pierwszy, jak ja pobieram.
No, dokładnie, na pierwsze, kiedy bladii pobiera, jest kotek.
Dobra, uwaga. Co może się nie udać, prawda?
<laughs>
Ej, chcesz mi może oddać te karty z poprzedniej Nexe?
Aha.
Eee, dlaczego?
<laughs> No ale zaczyna się.
Mi to ro-, no dobra, oddam ci dokładnie to samo, którą ci zabrałem. Spoko.
No i deal.
Na czym polega ta gierka? Nie
Dobra, co może
Co robi?
możemy dobrać eksplodującego
pójść nie tak?
Ale pamiętaj, że mściwość za
kotka.
Dobra, uwaga!
poprzednią rundę nie jest opłacalna Destru. Po nowej rundzie powinno się kasować, wiesz?
piętnaście procent!
Dawaj, bladii.
Nie ma opcji, żeby
Dobrze, dobrze.
<laughs>
piętnaście procent był tu wybuchający kotek, prawda?
Każdemu przypierdzielę.
O, nie było, ale
No.
<laughs> O,
farcik.
Aż się zdziwiłem w sumie, że nie
nowość.
No.
Się wylosowało.
wybuchło.
Dziwne. Podejrzane.
Dobra.
To się nie zdarza.
To w drugim też nie będzie, nie?
Na pewno.
No i proste.
No dobra.
Ale teraz już jak na bank będzie.
To ja też dobiorę. O kurde, no
No
Mówiłem.
nie.
i jak to widzisz, chciwość Eybi cię zniszczyła.
Najgorzej. To prawda, zniszczyła mnie.
Chciwość doprowadziła cię do tego stanu.
Dobra, czekaj. Jeden, dwa, trzy. Sześć, siedem. Mhm.
Ten robi jakieś magiczne obliczenia.
Mhm, mhm. Dobra. <laughs>
A B.
Ale nie ma szans, że dał to A B na górę, co nie?
Nie dałeś tego dla mnie, prawda?
Nie, nie, nie.
Dał to dla mnie. Kurwa, muszę skipnąć turę.
<laughs>
Mm, na wszelki wypadek zobaczmy, jak wygląda przyszłość.
Nie no, spokojnie, Bladeuszu, nigdy bym ci nie podłożył.
Nie, Nexe by ciebie nie bił, bladii, nie ma opcji.
Mm, no dobra, interesujące.
bladii.
No na twoim, na twoim miejscu bym się obawiał chyba raczej, powiem
Brać to, brać to czy...
<laughs>
ci.
No kurde.
No,
Nie, no nie.
Spoko.
bym się raczej obawiał.
Powodzenia, wariacie.
No. Niemiło bardzo mi robisz, nie, bardzo mi się to nie podoba z twojej tutaj strony.
Tak?
Tak, dlatego rzucę jeszcze raz.
Coś... O.
<laughs>
Razy cztery. Destru to nie moja wina, to on rzucił, to, to, to nie ja.
Wow.
Ale ty zacząłeś.
A ja tego nie chcę.
Aha.
O, jednak ja wiem dwa.
No to bardzo mi się to nie podoba, powiem ci. <laughs>
No do chuja pana.
Destru tylko cztery karty, co nie?
A, żaden problem, patrzcie, ciągnę wszystko, ciągnę wszystko, co nie?
Dawaj, no to ciągnij.
Ale najpierw
O, sprawdzi.
Oho.
A, to spójrz sobie.
się upewnijmy.
Co tam wi-,
No i dobrze, że nie pociągnąłem.
Co tam widzisz, Destru?
<laughs>
Przyszłość, powiadasz.
Oj, przeszaflował.
Szufel.
Widzę, żebym dostał wpierdol na pierwszej karcie.
Tak
No i
<laughs>
myślałem.
zaszuflo-, zaszufledowało się.
No dobra, no to dobieraj cztery teraz.
Dobra, patera.
<laughs> Oho, leci, leci, leci.
No nie gadaj, nie.
Patera, kurwa.
Co jest?
Nie.
Nie!
Patera, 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 kurwa!
Nie!
Nie!
Essa z wami!
Ej, nie, dobra, to jest...
Ale łatwo!
Niemożliwe to jest.
No i się tylko rozjuszyłem.
A dziesięć procent do, do góry podniósł, nie?
No.
Dobra.
Pod, podniosłem wam procenty, nie przejmujcie się.
Musimy go za to zniszczyć. <laughs> Musimy go za to zniszczyć, że tak gra.
Uuu.
Bladii.
Uuu.
Jestem aktualnie niezniszczalny.
Uuu. Uuu. Uuu.
<laughs> Uuuu.
Bloody.
Nie no, możesz na luzie brać. Nie przejmuj się nawet.
A ja mogę, Bladii?
Dobra. Nie
Tego ci nie
Ja mogę?
oszukam.
mogę powiedzieć, Eybi.
No aha, dlaczego? Ja zawsze miły dla ciebie byłem.
<laughs>
Powiedz mi.
No nie wiem, czasami byłeś, czasami nie.
Kiedy ty byłeś dla niego miły?
Zawsze jestem miły.
<laughs>
To zabiorę Destrowi kartę chociaż.
No ale czemu mi?
A bo tak mi się chce. Daj mi tą.
No i mi zajebał
O, defuse, ale
Gdzie jest jakieś kółko na tego?
defuse'a, czajcie
O czym
miło.
to?
wy gadacie?
Dobra, teraz mogę dobierać.
Defuse'a mi zajebał.
Jakie bladii? Na to jest jakieś kółko.
Jaki chuj.
<laughs>
Jakie kółko? O czym wy mówicie?
A byś dostał wpierdol.
O, brakowało mi tego defuse'a. Czegoś mi brakowało w tej mojej talii. <laughs>
Bimson Mamiko, tak jest, kurwa, znasz nas. To co robimy jest grubsze od Snacksa.
A faktycznie jest jakieś kółko, co jest? Teraz widzę.
Tak, tego mi brakowało, no.
Poczekaj, nie mogę rzucić kartę, mimo że mam dwie?
Poczekajcie, coś się musi ładować.
Musisz kliknąć na obie.
A. Ej, a może mi oddasz tego defuse'a, co ty na to?
A może... A co powiesz na nie? <laughs>
Nie, no dobra, niech stracę.
Co to jest?
No i co teraz? O.
A może bladii by coś miał ciekawego?
Poczekajcie chwilę, bo mam jakieś dziwne kółko mi na ekranie i nie wiem czemu. Nie wiem, jak to wyłączyć nawet.
Masz kółko dziwne?
No tak, mam.
Ale że co, że tak na ekranie czy na O B S-ie?
O! Dobra.
O.
Udało się ogarnąć. Na O B S-ie.
To teraz, jak ogarnąłeś, to teraz dawaj kartę.
I pewnie cały czas było tego. Dobra. A, daję ci kartę. No i mnie rozjuszyłeś.
<laughs> No, Destro sobie przepierdziela tę grę. Strasznie podniósł procenty, do tego jeszcze kradnie nas, nas kart, trzeba się go pozbyć.
Dokładnie.
<laughs>
A on miał defuza, czy nie miał jeszcze? Nie miał użytego.
Podwaliłem mu.
Ej, a może jednak oddasz tego defuse'a?
Nie, zostaw tego defuse'a, nie chcesz go. <laughs> Nie rób tego. O, dobra, nie wziął.
Kurde.
Uff. <laughs>
A, podwaliłeś mu defuza, A B.
Tak, podwaliłem mu.
No dobra, to ja się upewnię. Jako że nie mam już defuse'a, to...
Interesujące.
Nie, bladii, nie okradaj mnie.
O kur...
<laughs>
O kurde!
Zastanowię się, A B.
Ja ci, ja ci miło tutaj mówię, że mam tego defuse'a.
Ja nie ufam tej karcie. Nie, dzięki.
O, chyba Bladeuszu musisz niestety skipnąć.
O, chodź.
<laughs> No nie, no przestań.
Poczekaj chwilę, A B, daj mi tam jakąś kartę w takim razie. Słyszałem, że masz defuza.
Może i mam, ale ci go nie dam.
To prawda? Hmm.
Bardzo niemiło traktujesz Bladiego, Eybi.
A B, daj mi defuza, powiedziałem.
Nie, zostaw mojego defuse'a, nie życzę sobie, żebyś mi go okradał.
Ja też ją próbowałem odebrać.
Potrzebuję go, powiedziałem. Daj mi defuza. Myk, myk.
<laughs>
Nie!
Ej bi.
Nie mogę ci tego dać! Zostaw to!
Defuzik.
Nie, no muszę... <laughs>
Dzięki, no.
Ale tam jest bomba, co nie?
Dobra, a teraz skipnę, bo nie chcę tego pobierać.
No nie!
Okej, dobra.
<laughs>
No to w takim razie zaczniemy sobie od Favora. Eybi na pewno ma dla mnie, ma coś, ma coś ode mnie na pewno.
Nie!
Daj. Dziękuję ci bardzo, wariacie.
Nic od ciebie nie mam.
Spokojnie, zaczniemy od następnego.
O.
Eybi na pewno coś ma dla mnie, prawda? A nie, bo to shuffle!
By the way, był...
No shuffle!
Kurwa!
O, ale żeś zrobił.
Ojej.
O
Eee.
To teraz te
nie, to przez przypadek!
Wiesz, że były dwie bomby pod rząd?
trzydzieści trzy procent.
No nie, to był misklik. Chciałem tak naprawdę kliknąć to, zabrać mu ostatnią kartę
Były dwie bomby pod rząd tam.
Nie, no!
Ojeny.
i dać jeszcze mu to, <laughs> ale niestety shufflowałem.
Nie! Ale jesteś
Ale dobra,
Ale tam dosłownie
zwyrolem.
Eybi, ale masz, teraz masz szansę, że
były dwie
Ale,
nie
bomby, co nie?
ale przez mojego shuffla masz szansę, Eybi, pamiętaj.
będzie. No i nawet mu się udało.
O, żyję!
Ja nie dziękuj, nie dziękuj, wariacie,
Nie, on przeżył.
O,
Można
nie dziękuj,
żyję!
powiedzieć, że uratowałeś go.
wariacie.
Błagam. Uff, jeny.
pięćdziesiąt procent szans, moi drodzy.
To był totalny misklik, kurde.
O, uratowałeś mnie!
Abym cię tak zgnoił, co? Tak bym cię zgnoił.
<laughs> Tak, ale mnie uratowałeś ostatecznie.
Dobra, nie będę ryzykował. Masz, muszę to przekazać dalej, bo jest zbyt niebezpieczna sytuacja.
O nie, nie mów, że nexe masz, proszę, nie!
Um,
Nie rób tego! <laughs>
pięćdziesiąt procent szans, więc całkiem sporo na wylosowanie wybuchającego kitka.
Nie.
wiem, dlatego, dlatego Eybi bardzo chętnie to zrobi.
Ej, bi, masz, ma, masz tylko pięćdziesiąt procent, może ci się udać.
Dobra. Co to jest pięćdziesiąt procent?
To może pójść nie tak.
Nigdy nie ginę! O nie, jednak ginę!
Nie, nie wiedziałem! <laughs>
Karma,
Nie!
No i niestety, Eybi, zachłanność cię
złodzieju.
<laughs> To złodziejstwo mnie zgubiło wasze.
zgubiła, widzisz? Tak, dokładnie, zachłanność. Ale teraz czas na Dedestra.
No, są zajebiste.
On wie, że masz teraz czterdzieści procent, więc nie tak źle w sumie.
Bogu losusie! Odezwij się! O!
Dobra, pięćdziesiąt procent szans. No dobra, jak to się mówi,
Jeny.
Co powiesz, Bladii?
jolo. Kurde no, ale na szczęście Eybi obdarował mnie darem.
Oj,
No właśnie też, też nie
cztery karty na stole.
Teraz kogo chce Bladii
wiedziałem, ale się dowiedziałem.
Cztery
udupić?
<laughs>
karty na stole.
Bladii.
No.
Mój ziomeczki, pamiętaj.
Bardzo fajne, fajne jest to, że jest taka wersja cyfrowa.
No dobra.
Aha!
Ja mu wierzę.
No niezłe ziomeczkowanie się takie.
I nie włożyłem na wierzchu, tak powiem.
Wierzę. Jezu, kochany brat!
Czuję, że to pójdzie nie po mojej myśli.
No
Dokładnie.
<laughs> Ups.
niestety Destru znowu.
Muszę zmarnować defuza.
Trzy karty, dwa kotki, tak? Nie. Czy trzy karty...
To może pójść nie tak.
Oj. Trzy karty, dwa kotki.
Czyli on teraz włożył na, na, na ten, na przedzie pewnie.
No pewnie tak.
Niestety, Bladii.
No, zostawił sobie sobie szansę.
Hmm.
Karma is a B.
Jak mamy, ile mamy? sześćdziesiąt sześć procent. Czyli całkiem spora szansa, że wybuchnę. Chyba że...
Shuffle?
Shuffle.
O kurde.
<laughs> Shuffle.
Dobra, powiem wam tak.
Wiesz, co jest najgorsze? Nie zdążyłem kliknąć no.
No.
Bo się akurat...
No i teraz, moi drodzy, mam
Mm.
Ech.
jedną szansę na milion, że się uda.
trzydzieści trzy procent.
trzydzieści.
Nieskończona ilość
Ajajaj.
I się nie
niestety.
I bardzo dobrze.
udało, ale na szczęście mam jeszcze jednego defuza.
Ojej, nie da się.
No.
Dobra, Destru, spokojnie, wygrasz to raczej tak.
No i co teraz, moi drodzy?
Zostaw na samą górę.
No, zależy, co się wydarzy teraz. Choć w sumie cokolwiek to zrobi, to będzie pięćdziesiąt pięćdziesiąt na koniec.
Teraz co się wydarzy? Ta, trochę tak.
Daj na sam dół.
Hmm. Hmm.
Dawaj nexe.
Witajcie. Mm, a wezmę.
Ale zagwozdka teraz.
No bo bladii kotka wylosował, nie?
Tak.
Dokładnie.
I shuffle był. No dobra, to biorę. Ej.
<laughs>
Ech,
Ech.
To ten sam kotek.
niestety.
No niestety.
Niestety.
Bladii ci podstawił kota.
Nie, to jest ten drugi.
Niestety.
Tak naprawdę.
To ten drugi, ten drugi. Bladii by mi nigdy kotka nie postawił. Tak samo jak ja
<laughs>
Ta, nigdy bym mu kotka nie postawił.
Destrowi.
Tylko miły postawił, co nie?
Dobra.
Dokładnie.
To ten drugi.
Dlatego dobrze, że mam kolejnego defusa.
To, to ten drugi, Destru, to ten drugi.
Kurde, no i skończyły się defuzy.
Złodzieje defuzowi.
No i skończyły się defuzy.
No, dobrałem dwa w tym meczu i A B mi zabrał jednego.
Dobra. Wiesz co, Destru? I podłożyłem, i podłożyłeś, Destru?
Jedna z nas dobierze.
Ale jesteś.
Dokładnie, ta-, to jest moja jedyna szansa.
Dobra, Destru, zemszczę się następnym razem. Żegnajcie, moi drodzy.
Ale coś takiego nie ma.
No nie.
Niestety.
Bracie, bracie ma pięć kart, chyba wygrał.
pięćdziesiąt pięćdziesiąt, kurwa. pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Niestety.
Zemszczę się jeszcze.
Dobra, wariacie.
Wybuchł.
Błagam, dobierz tego kotka, miałem trzy defuzy, tylko że A B mi zarąbał jednego. Błagam.
Wariacie, wariacie, ale błagam, nie rób no na tą rolkę. Musimy zakręcić jak prawdziwi hazardziści.
<laughs>
No dobra, sz-, szanuję, dobra, ja zakręcę, ja zakręcę.
To, i to ja zakręciłem i ja wezmę to na klatę i wziąłem dobrze.
A ja pozwolę. No nie!
<coughs>
O i
A, a mogę no kurde, żeby nie
Zakręcone.
zakręcił.
grać, kurde. Aj.
Zakręcił.
No już nic nie zrobię, no nie będę przedłużał swojej agonii.
Niestety, Destru, zachłanność się zgubiła. Gdybyś
Jaka
Dokładnie.
nie dążył do władzy.
zachłanność, to oni mnie skamowali przez cały mecz.
pięćdziesiąt procent, let's go.
<laughs> Nexe Gambler. <laughs>
Tak.
Oczywiście jest tak, zakręcone. To jeszcze jedna, nie?
Dobra, dawajcie
Ta,
Zresztą jeszcze jedną.
nexta.
ta, zdążymy, zdążymy na luzie.
Ej, fajne to, kurwa, i mi fajne gry dajesz ostatnio.
Zdążymy, zdążymy, dawaj.
No, wiem.
Planszóweczki są koks.
No, dawaj, dawaj.
I te kotki, i, i ta wyspa, super
Ten
A co,
były.
Betrayal, no.
jaką wyspę graliście?
Betrayal Beach.
O, taką Betrayal Beach, no dosłownie.
No.
I co to jest?
No tak,
To jest takie, że lądujesz na wyspie z ośmioma, a czyli no, w osiem osób. W tym jest dwóch zdrajców.
ja bym to nazwał połączeniem Katana z Among Usem.
E, jest, jest dwóch, jest dwóch zdrajców i po prostu e, codziennie e, musisz robić questy, chodząc w jakieś e, trzy różne lokacje.
O, fajne, podoba mi się już. Musisz zagrać.
E, że trzeba się po prostu dzielić i współpracować.
Tak, w, tak w krótko.
Fajne chyba.
<laughs> Chyba fajne, no. Kogoś jeszcze, jeszcze nie, Destra nie zaprosiłem.
Jak oglądałem, to też się spoko wyglądało.
No, ja bym jutro zagrał chyba, co?
Gdzie jesteś?
Będziecie jutro?
E, jutro jest środa. Mogę zagrać, tak.
Środa, no.
Ja też ze swoją ekipą jestem ustawiony.
No to jutro można ogarnąć jakąś ekipkę. No tak, jakby masz tyle ekip.
No, mam swoją.
Swoją. A kiedy rekrutacja?
Swoją.
Też chcę być w niej.
Już była.
Już była dopiero co.
Aha, ominąłem
No.
Dobra, dawajcie.
rekrutację.
Następna za rok, znając życie.
No, możliwe.
No daj, wyś, wy, wyślij, wyślijcie na, wyślijcie na P W, wezmę udział,
Może za pół.
<laughs> Ale ty już jesteś przecież jako przyjaciel.
może mnie przyjmie.
Mogę dać tobie polecajkę, nexe,
Ready daj.
Aha, a, nie, a to jak bez tej rekrutacji, to ja nie chcę.
do niego.
<laughs> Jesteś tylko przyjacielem.
Dobra, to poczekaj. Ja go mogę wywalić jako mod tam?
Nie, chyba nie możesz.
<laughs>
Kurde. A to bym musiał się zrekrutować wtedy.
Możesz mu chyba zabrać rolę, ale nie możesz go wyrzucić.
Dobra, nic mi nie zabieraj, zabrać też jakąś kartę zaraz mogę, wariacie.
No, ale na pewno chcesz ze mną rozpoczynać wojnę?
Ale ja żadnej wojny nie rozpoczynam z nikim. Wojnę to możemy se pograć, to jest taka gra karciana, nie?
Możemy pójść na Gwiezdne Wojny. <laughs>
Dobra, trzynaście procent, ale mam karty takie, że błagam, żyjcie ze mną
No i zaczęło się.
Ogólnie, ogólnie co do gierek, to ja przegl- przeglądałem sobie na Steamie wszystkie gry
w zgodzie.
Dobra.
Amogusowo podobne. <laughs>
czternaście procent. Co może się nie udać?
Typical.
To jest typowy początek Bladeusza.
I ogólnie lubicie Agro?
No tak.
Agro?
No, było spoko, no.
No, no, takie sobie było.
No. No bo ogólnie gierka podobna wychodzi, tylko
Are you kidding me?
No, nieźle, Dedestru,
że więcej ról jest.
Szybko poszło.
bogowie. Żałosne, tak szybko wybuchającego kotka trafić?
A, i ogólnie jest jedna gierka, która wychodzi taka Amongusowo podobna, która jest nawet ciekawa, bo to jest ten motyw taki, że po prostu wszyscy są w wielkiej takiej willi e, i ktoś umiera i trzeba znaleźć zdrajców, że niektórzy są dzieleni na detektywów i na e, zdrajców, którzy po prostu mają jakieś kryjówki na mapach, mogą zaciągać ludzi gdzieś tam za, za biblioteczki i muszą mordować, zamordować wszystkich detektywów.
No niestety.
Nie rozumiem, ale a teraz nexe.
Brzmi bardzo spoko, ale spoko brzmi też wyciągnięcie karty, nikt w przyszłości nie widział, dawno nie było kotka, więc...
Ale pamiętaj, że Destru układał, więc nie mógł cię
No właśnie, ja
A,
wyrobać.
układałem, ja bym szaflował na twoim miejscu.
to już nikt nie układa, rozumiemy.
No, lepiej szaflować, lepiej szaflować.
Ta, lepiej nie ryzykować z tym.
Ja pierdolę!
Ale niestety, Shuffle
<laughs> No to
No to jest, to
się oszukał.
zaszaflował.
jest, to jest żart.
Widzisz, nexe, a było mi zaufać.
Dobra, Destru, jak żyjemy w tej grze, powiedz?
No nie wiem, no ja ci nic nie zrobiłem.
No to, ale ja wybieram kartę, nie? Gdzie, gdzie kotek?
Jeszcze. <laughs> Jeszcze ci nic nie zrobił.
No to nie wiem, to ty decyduj, ja cię do niczego nie mogę zmusić, masz, masz wolną wolę.
O, chyba Destru chce tutaj pociągnąć coś fajnego, tak mi się wydaje, no.
Dobrze, moja wolna wola wybrała.
A jak wybrałam, to możesz powiedzieć, twoja wolna
Nexe, czy twoja wolna wola
Nie
wola niech to
wybrała tak, że ja
powiem wam.
powie.
mogę, ja mogę dobrać?
No, ja na pewno kotka bladii do ciebie nie wrzuciłem. To prawda.
No.
To mogę powiedzieć. I to ostatnie, co mogę powiedzieć.
Nexe
O, to
<laughs>
nigdy by ci nie rzucił kotka.
miło.
Ale mi pewnie rzucił, dlatego sprawdzę.
To sprawdź.
<laughs> Dobra, sprawdzę.
Jestem za.
Aha, sprawdzę, czy tobie rzucił. <laughs>
O, wzrok magicznej wątróbki kozy. Dobra, zobaczmy.
O, mi rzucił chuj! <laughs>
<laughs> A to teraz do niego przejdzie.
No nieźle. Tak, dokładnie.
A, właśnie do mnie przejdzie. Ta.
Taki tak naprawdę nexe od samego...
Bladii, masz jak ski- Bladii, masz jak skipnąć?
Ta, mam jak skipnąć.
No to.
Aha. Nie no, nie róbcie tak, halo.
<laughs>
<laughs>
Nie, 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 nie.
Po...
Ale nie
O
O!
taki skip, wariacie!
ty!
Nie zgadzam się na taki!
A, bo myślałem, że taki skip.
Wariacie!
No dobra, no
Nie, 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 na taki się nie
No...
dobra.
zgadzam.
Dobra.
Wariacie, zagraj jednak, pobierz tą kartę!
Nie no, wariacie, teraz jestem rozjuszony.
No.
Wariacie, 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 ja już nie mam jak się przed tym bronić, a już nie mam defusa, przypominam.
<laughs> Wariacie, dobieraj!
A...
<laughs>
Dobra, nie, to zrobimy inaczej. Eee, na początku Eybi na pewno ma defusa, daj.
Chciałeś? No, akurat ci dam defusa, chciałbyś. Mogę ci jedyne, jedyne co ci mogę dać, to...
Dawaj defusa.
O! Masz nexe, zobacz sobie karty jakie są. <laughs> Żebyś na pewno wiedział, że umierasz. <laughs>
Dziękuję ci. Dziękuję ci, dobra, rozumiem.
Żebyś wiedział, że na pewno wybuchniesz.
Nie, dobra.
Tak.
Bladii, nie chciałem tego używać, dlatego mówiłem nie, nie używaj no, ale no sam chciałeś, więc niestety muszę zapiorunować.
O kurde.
Oho.
No dobrze, nie mam wyboru w takim razie.
Ale zaatakował.
Pod,
Oho.
<laughs>
No dobra, teraz to ja mam
potrójnienie!
No to nie mogłeś tego rzucić zaś od razu, kurwa?
przejebane.
Coś byśmy trzech kart razem nie zmarnowali?
No dobra, no to zobaczmy w takim razie i
No to szufle.
O nie, szufel.
dobieramy sobie cztery. Ja się niczego nie boję. Full spam na S-sie.
Nie, no, to jest niemożliwe, niemożliwe.
Nie!
Nie może być w szybku urodzony.
Nie, nie.
Full spam na S-sie, a.
No,
O, nie tym
Dobrze, że chwilę
to było niemożliwe.
razem.
temu dobrałem to!
No. A on, to on ma jeszcze jeden.
Ja cię kręcę.
Gdzie by wam to dać?
To masz jeszcze jeden w takim razie.
Co za farciarz.
Dobra, weź to, weź to gdzieś na końcu.
No dobra, coś takiego. Na końcu? Nie, gdzieś w połowie, żeby nikt nie wiedział.
A, dobra. No, spoko. Dobra, moja kolej. No to wariacie! Oddawaj kartę! <laughs>
No jeny, się będą teraz bili. Ale ten defuse, kurde, teraz, o jeny.
Oho.
O! No to trzymaj, nexe, jak już... <laughs>
Wariacie!
O kurde, ale ci dowalił.
Ja pierdolę, wariacie.
Chciałeś mnie zabić, to teraz ja zniszczę ciebie!
Ale ma kartę spojrzenia w
Wariacie.
Ale to
przyszłość,
No, bo mu
z
więc
dałem, żeby
tego.
generalnie...
wiedział, że umiera. <laughs>
Wariacie!
Co, mówisz, że pełna essa?
Wariacie!
No dawaj, wariacie.
Karty tarota nie są dziś po mojej stronie.
<laughs>
Wariacie, na pewno da się to jakoś coś zrobić, nie?
<laughs>
Mogę ci to jakoś skipnąć?
Nie możesz.
Um,
Niestety, ty chyba nie masz wpływu na los teraz,
No, cóż.
no, to ten, wariacie,
nexe.
<laughs>
miło było, nie?
Zobaczył swoją nieuniknioną zagładę.
O!
No i...
Jebany tarot.
Spe specjalnie dałem ci tę kartę, żebyś zobaczył, jak ładnie umierasz. <laughs>
Dobra, czyli niestety Nexe nie żyje.
Przynajmniej mogłeś się pożegnać z rodziną.
Dobra, czas najwyższy zagrać mocny statement. A B, słyszałem, że masz fajne karty.
Oho.
Give me.
Mam. Dobra. Weź sobie, proszę cię bardzo, Bladeuszu.
A poproszę tą.
A weź sobie.
Brodaty skurczybyk. Słyszałem o nim.
<laughs> Ja też o nim słyszałem.
A B, słyszałem, że masz fajne karty.
No co tam?
Give me.
Dobra, weź sobie, proszę cię bardzo.
<laughs> Defuza podobno ma.
Bardzo
Tak
Tak
możliwe.
słyszałem.
słyszałem.
O nie!
Give me. Give me.
Nie!
No.
No, tak za darmo.
No i co?
Dostał.
piętnaście procent? To dużo, mało. Biorę.
Ajajaj. No teraz na pewno nie pójdzie źle przecież, prawda?
No tak, szesnaście procent to mała szansa na wylosowanie wybuchającego koty kiteła.
No, też tak uważam. No nie, no.
Bladi, podobno masz coś smacznego.
<laughs>
Pewnie tu postawiłeś. Kurde.
A o ty w mordę jeża.
Mam wrażenie, że zawsze trafisz gdzieś, gdzieś z brzegu.
No trudno.
Takie mam wrażenie, jak się bierze.
A to nie wiem.
Masz wrażenie?
Dobra, daj destru.
Prawda jest taka, że defuse jest losowo, tylko tego nie ogarniasz po prostu.
A co chcesz?
Yy, możesz, jak ma, jak, rainbowowego jak masz.
A nie powiesz co chcesz. Dobra.
O, sadgę. Tak mi dajesz niemiło. Dobra, na pewno nie będzie, prawda? osiemnaście procent. No kurwa, <laughs> zawsze to samo.
Niestety, A B, tym
Skip, skip, jednak chcę skipnąć. <laughs>
musisz wybuchnąć.
Zgridowałeś.
No.
Zglintowałeś, jak to się mówi.
Co?
Dobra, dziesięć procent szans?
Zglinowałem.
Bogowie, jak mała szansa na wybuchnięcie jest teraz.
Nic tylko korzystać.
Debil. Ni debil by nie pociągnął.
Ja też pociągnę.
Ale z każdą kartą
Siema.
Siema.
procentaż, gra z nami na Getsu, procentaż
A nie no, już kończymy,
Oczywiście, że gram
się
bo już dwie minuty zostały.
Amogusa.
zmniejsza.
A ja się nadal nie boję.
A Bladii Skin wrócił, stęskniłem się, Bladii, za
No.
Tak, ja...
tobą, tak tęskniłem.
szesnaście procent to nadal małe ryzyko, a jednak duże.
<laughs>
Całe szczęście mam tutaj coś takiego. I włożę to... Hmm,
Na samą górę.
Nie rób mi tego.
<laughs>
Nie rób mi tego. Nie warto.
zastanowię się. No to co, jak tam? Chcesz pobrać sobie Destru kartę? Jak będzie?
A, ma, a, mam, a mam dobrać?
Rób co chcesz.
No dobra, no to dobierz za mnie i za siebie.
Albo złać, dobrać, złać.
Oho.
No ty gałganie. Pobiorę se.
<laughs>
A jednak.
Fajne karty.
O, dał dalej.
No to mam chyba przesrane. Ale się upewnię.
Upewnił się, upewnij się, że przegrałeś.
Co tam ciekawego się upewniłeś?
O kurde.
Siema.
Siema.
Siema, Malin.
Kończymy gierkę.
Powiem tak, masz bardzo bezpieczne karty tam dalej.
Mówisz, że mam bardzo bezpieczne karty?
Bardzo bezpieczne karty.
<laughs>
No wiem, bo układałem je w końcu, co nie?
No dobra.
O kurde.
Mówiłem, że masz bardzo bezpieczne.
No dobra, czas na grę pozorów. Mój drogi przyjacielu.
Na pewno tam nie ma kotka.
Pierwsze co? Daj mi na początku kartę.
A jaką?
No nie wiem, wybierz sobie.
No dobra.
Może być. Drugie co? To daj mi jeszcze jedną kartę. Ale tym razem ja sobie wybiorę.
<laughs>
Poproszę tą.
No dobra.
Rainbow Kitten. Okej, dobra. Co my tu mamy dalej? Może by to zastosować? Dobrze. Na rozgrzewkę
Siemaneczko, ziomeczki.
Siemano.
atak.
Siemaneczko, ziomeczku.
Na rozgrzewkę atak, ale to od razu
Siema.
O, siemano!
oddajesz turę.
Yo, yo, yo.
Siema, siema.
To może też mi pomożesz?
To wy tam kręcicie te koty, ta?
Mm, no dobra, masz to, proszę.
No super.
Ej, nie ma dzisiaj nic nowego do Among Usa, nie?
Nie, nie.
W sumie cokolwiek zrobię, to i tak muszę to dobrać.
Ale obliczalny, nie, tajemniczy. Zrobił fajną rozpiskę klas.
Nie tym razem, mój przyjacielu. Zdałeś się złapać. To był wybuchowy kitek.
<laughs>
Mówisz?
Tak mówię.
No to co? Ja lubię tak dwa razy sobie dobrać. <laughs>
<laughs> Znowu dałeś się nabrać, gałganie.
Ajajaj.
A, bo tam ja miałem tego nie dobrać, zapomniałem.
<laughs> No dobra, dwa razy dobrałeś wybuchającego kitka.
Czasem się zdarza. I tym akcentem kończymy. Elo.
Tak.